Może troszeczkę nietypowo, ponieważ chciałbym przedstawić Państwu, właściwie przeczytać taką krótkie opowiadanie pani Anny Dąbrowskiej, które w rzeczy samej jest bardzo proste, ale uważam, że bije w punkt. Tytuł: Praca rolnika. Pewnego lata mała Aniela przyjechała do swoich dziadków na wieś. Była bardzo szczęśliwa, że może być ze swoją kochaną babcią, która piecze najpyszniejsze ciasta, może zajadać porzeczki i maliny prosto z krzaka. Po dwóch dniach Aniela zauważyła, że dziadek długo przebywa na polu i przychodzi bardzo zmęczony późnym popołudniem, a babcia wstaje wcześnie rano i ciągle coś robi. Przyszło jej do głowy pytanie. Dziadku, jak to się dzieje, że rosną te wspaniałe owoce w sadzie i warzywa na polu? Dziadek odpowiedział. Widzisz, dziecko, żeby były dorodne warzywa i owoce, trzeba o nie dbać przez cały rok. Wczesną wiosną trzeba przekopać grządki w ogródku i przeorać pole. Robi się to po to, aby ziemia była spulchniona, napowietrzona i aby woda z deszczu mogła ją łatwo nawilżyć. Potem, kiedy złagodnieją mrozy, można wysiewać niektóre bardziej odporne na spadki temperatury nasiona. Kiedy zbiorę już swoje owoce swojej pracy, nawożę pole, aby ziemia była żyzna na przyszły rok. Warto się starać, ponieważ warzywa są bardzo zdrowe, a ludzie o tym wiedzą i coraz chętniej chcą je jeść. I tak się to kręci. W zimie można trochę odpocząć od pracy, jednak codziennie trzeba zajmować się zwierzętami i przygotowywać maszyny na następne prace, które trzeba rozpocząć wczesną wiosną. Oj dziadku, dziadku, powiedziała Aniela, ty to masz ciężko. Na co dziadek odpowiedział, tak, mam, ale razem z babcią kochamy to, co robimy. To dla mnie ogromny zaszczyt móc dzisiaj z tego miejsca podziękować Wam, Waszym najbliższym za to, że przez kolejne pokolenia z dziada, pradziada, z ojca na syna przekazujecie wspaniałe wartości, wartości, które idealnie wpisują się w charakterystykę naszej gminy i myślę, że są naszą tożsamością. Życzę Wam, abyście w przyszłości, w najbliższej przyszłości rozwijali swoje gospodarstwa, a fundamentem tego rozwoju była przede wszystkim tradycja, miłość i pasja do tego, co robicie. Bardzo serdecznie chciałbym podziękować księdzu kanonikowi Andrzejowi Lepertowi za odprawienie uroczystej mszy dożynkowej. Oczywiście zespołowi Radojewiczanie. Bardzo się cieszę, że widać tutaj młode, nowe twarze. Świetnie to rokuje. Dziękuję oczywiście starostom tegorocznych dożynek.
Dziękuję również naszym niezawodnym stowarzyszeniom, na które zawsze możemy liczyć i które już tutaj wystawiły się i na pewno za chwilę będziemy mogli skorzystać z wspaniałych pyszności, które na dzisiaj przygotowali. Jeszcze jedno. Szanowni Państwo, na końcu ciężkiej pracy naszych rolników jest ten oto chleb. Życzę wszystkim, wszystkim nam, żeby nigdy go na naszych stołach nie zabrakło, żebyśmy potrafili przekazywać i uświadamiać młode pokolenia, jaki ważny to symbol dla nas wszystkich. Tak jak wcześniej uświadamiali nas nasi najbliżsi. Życzę wszystkim, żebyśmy starali się być tacy prawdziwi i tacy dobrzy, jak ten właśnie chleb. Dziękuję bardzo.